Jeśli chcesz być wiecznie zdrowy, wyeliminuj tylko i wyłącznie te trzy przeszkody. Po pierwsze, nie masz klarowności i zrozumienia, dlaczego tak naprawdę jest to dla ciebie ważne. Zapisz to, co chcesz osiągnąć i zadaj sobie jedno zajebiście ważne pytanie. Dlaczego tego chcę? Zapisz twoją odpowiedź, a następnie esencję przekuj w tapetę na telefonie i ustaw na ekran blokady. Potrzebujesz to zakotwiczyć. Swoją drogą polecam ci bardzo dobrą książkę We Need to be Reminded, czyli potrzebujemy, aby nam przypominano. Po drugie, nie zaplanowałeś i nie założyłeś określonego, intencjonalnego czasu na realizację twoich zamierzeń. Czas nie jest przeszkodą. Wszyscy mamy go tyle samo. Po prostu wybierasz poświęcać go na inne rzeczy. Co możesz więc zrobić? Wyznacz sobie konkretne, intencjonalne godziny na planie tygodnia, dedykowane aktywności, którą chcesz realizować. Trzymaj się tego, jakby to było święte. I w zasadzie ostatnie, ale równie ważne to jest to, że jedną z głównych form oporu, która stoi na drodze do twoich zamierzeń, jest perfekcjonizm. Postaw progres ponad perfekcję i skup się na konsekwencji, rutynie i powtarzalności, zamiast dążyć do wyidealizowanej bezbłędności, która po prostu nie istnieje. Jeśli jeszcze nie wszystko wygląda tak, jakbyś sobie tego życzył, świetnie, wykonałeś dopiero pierwszy krok. Daj sobie czas. Duże zmiany to małe kroki. Do dzieła.